Cześć kochani, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj nastąpił e, jakiś przełom w moim samopoczuciu, mm, bo rano obudziłam się w dobrym humorze i poczułam, że znowu jestem sobą. E, przespałam całą noc, nie budziłam się tak jak przez każdy dzień ostatniego ponad tygodnia z takim poczuciem bezradności, pustki, smutku, żalu, e, beznadziei, tylko obudziłam się rano z takim poczuciem, o wow, jest nowy dzień i ten dzień będzie naprawdę dobry. I czuję, jakby ktoś ściągnął ze mnie ogromny kamień, więc e, proces żałoby wszedł jakby chyba w nową fazę u mnie. Potem jeszcze Wam trochę o tym opowiem. I po raz kolejny dziękuję za wielkie wsparcie z Waszej strony, wyrozumiałość, piękną empatię, przepiękne Wasze historie, trudnych, ale też na swój sposób pięknych pożegnań z Waszymi zwierzakami. No, piękni ludzie mnie tutaj otaczają i to jest coś niesamowitego, więc dziękuję i pokażę Wam jedną z rzeczy, które mi od wczoraj dość mocno pomagają przejść przez to poczucie pustki. Ogólnie odkąd wróciliśmy z Krakowa, bo wyjechaliśmy na kilka dni, byliśmy w Energylandii w Krakowie, to pierwszy raz przekroczyłam próg domu bez płaczu. Jakby zaczynam akceptować tą ciszę i pustkę i w tej akceptacji mi pomaga... <laughs> No okej, okay, możecie mi napisać, że jestem odklejona, ale robię to, co mi pomaga i też jakby słuchając rady psychologa, bo rozmawiałam z psychologiem właśnie o żalu, że nie ma złotej rady na to, żeby poczuć się lepiej. Ka- dla każdego z nas co innego będzie pomocne. Kupiłam tego pluszowego Louisa, to jest w ogóle jedyny i też najbardziej podobny do Louisa piesek pluszowy, jakiego znalazłam. Kupiłam go dwa dni po jego odejściu i jak on przyszedł, to nie mogłam na niego patrzeć, jakby to, jakby poczułam, że to nie jest dobry pomysł. Ale wczoraj miałam potrzebę przytulenia się do pluszowego Louisa. No i teraz właśnie wróciłam do domu. Wróciłam z nagrań. Dzisiaj bardzo wcześnie skończyłam, bo moja asystentka się rozchorowała i zwolniłam ją po prostu do domu. Zmieniłyśmy plany. Eee, to właśnie to poczucie, że jest pluszowy Louis, mnie tak jakoś dobrze nastroiło. To jest coś, co mnie Robi mi dobrze i mnie uspokaja, więc jakby różne etapy tej żałoby z płaczem, krzykiem, złością, nienawiścią, smutkiem, jakby no to, to jest, ta plejada tych emocji jest nie do opisania i to, co ja robiłam, jeżeli miałabym komuś z was dać jakąś radę, po prostu intuicyjnie dawałam sobie to, czego mój organizm potrzebował. Jak potrzebowałam płakać, to po prostu płakałam bez przerwy, odwołałam pracę, odwołałam wszystko a, i pozwoliłam sobie na te emocje. Teraz jestem, na przykład dzisiaj rano się obudziłam właśnie w dobrym nastroju, z taką potrzebą ruchu. Przez tydzień nie uprawiałam żadnego sportu, bo czułam się bardzo słabo fizycznie i psychicznie i dzisiaj obudziłam się taka pełna energii, że chcę iść na siłkę, ale stwierdziłam, że jest tak piękna pogoda, że poszłam na rower zamiast siłki, więc wyżyłam się. Myślę, że mm, ruch też mnie nastroi na tym etapie tej żałoby lepiej, bo mówię wam, przez pierwszy tydzień w ogóle nie byłam w stanie zrobić nic. Przez cały wyjazd byłam bardzo smutna i miałam strasznego doła, mimo że mieliśmy fajny wyjazd. No a teraz chodzę z pluszowym pieskiem. Chciałam zamówić też obraz z Louisem, ale to nie jest dla mnie jeszcze chyba, to nie będzie dla mnie jeszcze dobre. Więc tak, no co, no słowem wstępu, małymi krokami, e, małymi krokami do przodu. Tu na przykład mam figurkę, którą dostałam, jak byliśmy z przyjaciółmi w Krakowie. Akurat my wtedy obchodziliśmy z Piotrem rocznicę i oni nam to kupili. I ja te wszystkie rzeczy musiałam mieć pochowane, ale dzisiaj właśnie już je, już je wyjmuję, więc akceptacja powoli gdzieś tam się pojawia. Pokażę Wam, jak teraz wygląda moje biuro i pójdę do paczkomatu, bo zapomniałam podjechać autem, a właśnie czuję taką potrzebę jeszcze właśnie łażenia, bycia w ruchu, wyżycia się. Może jeszcze wieczorem pójdę drugi raz na rower. Moje wymarzone miejsce do pracy. Wszędzie na razie panuje bałagan, wiecie jak to w remoncie, w urządzaniu bywa. Mój wymarzony stół skandynawski, ja go kupiłam w takim sklepie niby z polskimi meblami, ale nie wiem, czy on był made in Poland, naprawdę nie wiem, ale strasznie mi się spodobał. Tutaj jeszcze będzie oczywiście inny dywan. Te krzesła, jeżeli chodzi o design i wygody, są super, ale detale są tragiczne, już złożyłam reklamację. Słuchajcie, srebrne wielkie śruby, a na zdjęciu były oczywiście małe i złote, więc już od chyba, nie wiem, od paru dni czekam na rozpatrzenie tej, tych uwag, tej reklamacji. Mm, więc tak, tutaj mamy ciąg dalszy mebli i zaraz wam pokażę kanapę, która stoi przed domem, bo przyjechała. Tutaj lustro mam po drodze, więc e, no nie mogłam <laughs> nie nagrać stylizacji, bo wiem, że lubicie bardzo. Czarne spodnie z wysokim stanem są z Zary i one mają taki trochę casualowy sznyt, bo tutaj mają takie naszyte fajne kieszonki. Do tego top z Bershki chyba z zeszłego roku. Uwielbiam go naprawdę.
No, bardzo lubię ten, ten fason, ładnie modeluje sylwetkę. Sandały Charlesa, marka, której już nie ma w Eastendzie. Torebka Balenciaga, bardzo hejtowana firma. Okulary Dior, uwielbiam te okulary, mam nadzieję, że jeszcze długo ze mną będą. I kolczyki takie dzisiaj duże, wyraziste, Swarovski. Dajcie znać, jak wam się podoba. Ja chyba zmienię torebkę na większą, a może bez... Nie, dobra, idę z tą torebką. Idziemy do paczkomatu, ale nie pamiętam, co tam na mnie czeka, szczerze mówiąc. No i tutaj nowa kanapa. Akurat przyjechała, jak mnie nie było w domu, więc pan kurier był tak miły i ją tutaj porzucił. Jakaś mała się wydaje, nie wiem. A pewnie jakieś nóżki będą do dokręcenia i Piotrek się załamie, bo jeszcze meble do skręcenia. No ale idziemy, słuchajcie, na spacer. Patrzcie na to. Czy mój mąż nie jest genialnym wizjonerem? No ten daszek na konstrukcji stalowej tak unowocześnia starą bryłę budynku, która zresztą już nie jest taka stara, bo uważam, że no przepięknie to zrobił. I tu jeszcze będzie szyba u góry. E, niestety pod słońce tutaj jesteśmy. Może spróbuję jakoś boczkiem to nagrać. Ale no bardzo fajnie to wygląda. Jeszcze schodki mamy do dokończenia. Tak wiecie, małymi, małymi krokami do przodu. Jest taka jedna rzecz, która nie działa na mnie dobrze psychicznie w tej sytuacji. Mianowicie to jest pytanie, czy będziemy mieli nowego psa. Czuję się bardzo źle z tym, że muszę takie pytanie czytać albo, albo słuchać takich pytań, no bo też w moim otoczeniu niektóre osoby mnie o to pytają, czy planujemy nowego psa. I ja się czuję po prostu z tym strasznie, w takim ujęciu, że miałabym mojego jedynego, ukochanego Luisa wymienić na kogoś innego. W ogóle nie jestem w stanie na chwilę obecną wziąć pod uwagę takiego scenariusza i mój mąż ma dokładnie to samo i jakby te pytania bolą, bo ja mam takie poczucie, no kurczę, no to nie jest tusz do rzęs, który się zużył i kupuje sobie nowy innej firmy, tylko Louis był członkiem naszej rodziny. I ja rozumiem właśnie, że każdy ma inne podejście i każdy ten swój żal inaczej przeżywa i co innego mu pomoże. I właśnie nowe zwierzę może być bardzo pomocne dla wielu ludzi, dla wypełnienia nawet tej pustki w domu. Ale ja wam powiem, że tak między nami to też jestem trochę straumatyzowana tymi ostatnimi e, dniami jego życia, szczególnie godzinami.
Więc nie, nie chcę. Nie wyobrażam sobie nowego psa, nowego zwierzaka. Na chwilę obecną nie. Nie wiem, czy to się zmieni, nikt nie przewidzi przyszłości, ale gdybym teraz miała powiedzieć stanowczo, to bym powiedziała nie, stanowczo nie chcę. Ani teraz, ani za pół roku, ani za pięć lat. No ale wiecie, zmieniamy się i różnie bywa. Zmieniamy też zdanie wskutek różnych tam wydarzeń. No, wracając do przyziemnych tematów, pokażę wam zaraz, co kupiłam dla Piotrusia. No i właśnie o to chodzi, że jak wracam do domu, to tutaj jest sztuczny Louis. No może mi się trochę odkleiło. Co mam wam powiedzieć? Chcę być z wami szczera. Miałam dużo w ostatnich latach takich różnych wydarzeń, o których nie chciałam mówić i ukrywałam je i byłam taka super poprawna. A teraz mam potrzebę po prostu powiedzieć wam, e, jaka jest prawda. Kieruję się intuicją, może komuś pomogę w przeżywaniu właśnie jakiejś podobnej straty. Yy, może kogoś rozśmieszę, to też coś dobrego. Kupiłam taką wycieraczkę na łódkę dla Piotrusia, bo on ostatnio narzekał, że nie ma wycieraczki. Obeszłam, słuchajcie, wszystkie możliwe sklepy i online też szukałam właśnie takiej w stylu marynarskim. I kupiłam coś takiego. Myślałam, że... Bo ogólnie to jest taka wycieraczka, która leży na marinie obok twojej łódki. I jak już masz buty zdjęte, jak wsiadasz na motorówkę czy tam na łódkę, to i na przykład wyskakujesz na, na marinę, żeby tam, nie wiem, odczepić jakiś odbijacz albo po coś wyjść, no to na tych syrach jednak się przynosi dużo brudu. No i dopóki ona jest właśnie zacumowana, no to można ten brud zostawić tu. Ja myślałam, że ona będzie yy, z tekstyliów, że ona będzie taka mięciutka, a to jest taka, taki gumoplastik. No jak się słoneczko tutaj, wiecie, jak to się słoneczkiem nagrzeje, mam nadzieję, że nie będzie parzyć w nóżki. Nie zawsze warto być kobietą niezależną, czasami lepiej poczekać na pomoc. No bo właśnie jak zjeżdżałam komodą po tych schodach, mimo że miałam podłożony koc, to ta komoda mi zjechała z tego koca, czego ja nie zauważyłam i obiłam schody i uwierzcie mi, że na żywo to widać, nie? Tu mamy bęk. Raz, dwa, trzy. Jestem osobą dojrzałą i konsekwentną, więc już rozmawiałam z kolegą, który ma firmę jakby specjalizującą się w projektowaniu i montażu schodów drewnianych, jak można pozbyć się takich wgłębień, więc już wiem, jak to zrobić, ale jednak nie będę <laughs> tego robić sama, tylko zamówię po prostu pana, który się na tym zna, przyjdzie tutaj z tym specjalnym woskiem i to naprawi na mój koszt, no bo wiecie. Oh well.
Jaka piękna pogoda jest. O kurde. Kurde, jak mi to złapać. Jednak tytuł inżyniera się przydaje. Teraz musimy to wrzucić tu do góry. Nie no, w ogóle nie widać, że to było przeciągane. W ogóle nie porysowałam kafli, ale... Ale... Na szczęście jest szansa, że to zakamuflujemy. Ja pierdzielę, Piotrek, przepraszam. Po prostu hit. Zrobiłam sobie grzankę, do tego sałatkę. Włączyłam jakiś serial dla młodzieży, żeby tak, wiecie, chwilę się odmurzyć. I słuchajcie, nie wiem, kiedy zasnęłam. Ja nie jestem osobą, która robi drzemki. Naprawdę, w ogóle bardzo rzadko mi się to zdarza. No i dzisiaj się przydarzyło. I obudziłam się taka wystraszona, że Piotrek niedługo wróci. A tutaj kanapa jeszcze nie rozstawiona, to są jakieś haczyki. No i też tak sobie przemyślałam, że najpierw ją tutaj podkleję tymi, wiecie, specjalnymi przylepcami. Łatwo mi będzie ją tu obrócić. Potem ją właśnie już przesunę bezpiecznie. Z tobą przecież jadę, bo potem od razu jedziemy. A najbardziej w tej kanapie to mi się podobają poduszki, kulki. Ale ekstra.
Tada! No i tu można sobie odpocząć, popisać. Fajnie, że ona jest taka niska. Nie mamy takiej niskiej kanapy. Ona właśnie wygląda jak taka do poczekalni. Taka, wiesz, nie że do oglądania telewizji, tylko bardziej, żeby sobie tak na chwilę o przycupnąć. Fajna kanapa, co myślicie, moi drodzy? Moim zdaniem jest po prostu piękna. To oczywiście nie będzie tego dywanu. Tu będzie komoda numer jeden, obok komody... Trochę chyba za dużo mam tu mebli. <laughs> No ale uwaga, a jakie meble? Ten zestaw, taki kolor e, beżowa szarość. Więc no już niedługo będzie efekt finalny. Serio, jaka stylóweczka.
Ale nie mamy słonka. Tam na
Ale tu jest fajnie, jak na wakacjach.
Na środku mamy najwięcej
Nasi przyjaciele Ola i Piotr jakiś czas temu wymyślili super akcję dla naszych spotkań. No i realizujemy alfabet kulinarny. Chodzimy do restauracji zgodnych z daną literką i ona określa kraj albo kontynent. Zaczęliśmy od restauracji afrykańskiej. Dzisiaj byliśmy w brazylijskiej. Jedzenie było naprawdę przepyszne, chociaż wielkość porcji nas rozczarowała, że byliśmy w Jelitkowie. No to deser już zjedliśmy na plaży. Poszliśmy na gofry, na spacer, na zachód słońca. Było po prostu przepięknie. Cieszmy się życiem, kochani.